Cześć, Mateusz z tej strony i pogadamy dzisiaj o zegarku Zenith Defy Classic. Zegarku, który powoduje, że patrząc na tą branżę, ja mam taki dysonans poznawczy. Bo wiecie, rzadko zdarza mi się, żebym czegoś totalnie nie zrozumiał. Nie tak, że ja potrafię przewidywać, co się w tej branży wydarzy, wręcz przeciwnie. Wychodzi mi to średnio, a powiedziałbym nawet, że kiepsko. Ale tak stosując moją ulubioną analizę wsteczną, zawsze skuteczną, patrząc na wiele trendów, które miały miejsce w ostatnich 5-10 latach, to z dzisiejszej perspektywy wydają mi się zrozumiałe. Jest tam zachowany jakiś taki ciąg przyczynowo-skutkowy, który po prostu rozumiem. I weźmy na przykład popularność Vacherona Overseas w ostatnich latach. Coś, co było bardzo trudne do przewidzenia przed pandemią, ale patrząc na to z dzisiejszej perspektywy, jest to w jakiś sposób zrozumiałe, czemu te ceny nagle tak wystrzeliły, czemu popularność tego modelu tak bardzo urosła. Widzimy też, czemu to było nienaturalne i dlaczego to wszystko pękło i ceny wróciły do poziomów retailowych. Albo dam inny przykład, Cartier. 5-10 lat temu te starsze Cartiery kosztowały dosłownie grosze. I praktycznie nikt, poza jedną znaną mi osobą, pozdrawiam cię Filip, nie przewidział, że te zegarki mogą być towarem inwestycyjnym lepszym niż Rolexy. A dzisiaj patrzymy na to w ten sposób, że Cartier po prostu wrócił na swoje miejsce. Jest tam, gdzie być powinien, a sytuacja sprzed 5 czy 10 lat była anomalią. Dzisiaj, z dzisiejszej perspektywy, to wszystko wydaje się jasne. Ale są też sprawy, których ja po prostu nie rozumiem i jedną z nich jest porażka tego modelu, porażka rynkowa tego zegarka. Bo nawet patrząc na niego dzisiaj, ja nadal dostrzegam w nim taki gotowy przepis na sukces, w którym właściwie nie ma czego poprawiać. Bo popatrzcie na to z perspektywy 2018 roku. Mamy mocno już zakorzeniony trend na zegarki sportowe z metali nieszlachetnych. Mamy niebieskie tarcze, które są najgorętszym kolorem w tamtym okresie. Tytan również przeżywa swoje 5 minut. Zaczyna raczkować ten szał na zegarki ze zintegrowaną bransoletą. No i do tego wszystkiego zaczyna się powoli oczekiwanie tych in-house'owych mechanizmów. A ten zegarek wszystko to dostarczył, w dodatku w całkiem atrakcyjnej cenie. Więc nie wiem, co tutaj, mówiąc kolokwialnie, nie pykło. Moim jedynym tropem, jak się zastanawiałem nad tym przed nakręceniem tego odcinka, było coś, co określiłbym jako brak własnego DNA, rodowodu.
Ten zegarek przypadał na szczyt czegoś, co ja nazywam hublotoizacją Zenitha, która miała miejsce pod skrzydłami LVMH w czasie, gdy rządził tam Jean-Claude Biver. Jeśli nie wiecie, to Zenith jest częścią LVMH. Do tej grupy należy również właśnie wspomniany Hublot, Tag Heuer czy Bulgari. I za rządów Jean-Claude Bivera w tej grupie, za rządów jego w dywizji zegarkowej, Hublot przeżył szczyt swojej popularności. Tag Heuer wrócił na właściwe tory. Bulgari też niesamowicie odpaliło. Ale brakowało trochę pomysłu na Zenitha, o czym też wódz powiedział wprost w jednym z wywiadów. I na jakimś etapie pojawiła się koncepcja zrobienia z Zenitha zegarków prezentujących takie bardzo nowoczesne podejście do tego rzemiosła, czego efektem właśnie jest ten zegarek. Prawdopodobnie z tego powodu część fanów marki być może skreśliła te designy. Ale z drugiej strony, jak wielu fanów marki Zenith było w tamtym momencie? Odkąd pamiętam, była to niszowa marka, która co prawda miała swoje wierne grono wyznawców, ale tak małe, że ich zdanie to raczej nie miało żadnego wpływu na całokształt. Niemniej to nadal jeden, jedyny sensowny trop, jaki znalazłem, czyli brak tego własnego DNA i takie trącenie zegarkami Hublot. Ja zresztą pytałem was na grupie o wasze zdanie na ten temat, ale żadnego nowego spojrzenia się nie doczekałem, bo umówmy się, nie podoba mi się, to nie jest spojrzenie na sprawę. <laughs> To jest po prostu wyrażenie własnej opinii o zegarku. Bo dzisiaj tego zegarka już w ofercie nie ma. Dzisiaj mamy Zenith Defy Skyline, czyli jakby update modeli Classic, który w mojej opinii jest zegarkiem gorszym w każdym aspekcie. Bo co tam dostaliśmy? Zamiast tytanu mamy stal. No wiadomo, no to trend mamy na stalowe zegarki ze zintegrowaną bransoletą, więc dostaliśmy stal. Mamy 12-kątowy bezel. No jakże inaczej. Mamy tarczę z grawerem. Kolejny taki must have dla tego trendu. Mamy El Primero, bo Zenith to w końcu El Primero. Więc dla mnie Skyline to jest taki ulep ze wszystkiego, co można było wycedzić z tych trendów, żeby odhaczyć wszystkie możliwe checkboxy. One nie wyglądają źle, nie o to mi chodzi, ale po prostu te wyglądały lepiej i były jakieś, nie były takim ogólnym homarem dla tamtej stylistyki. Ale dobra, Tyle tytułem wstępu i historii. Przejdźmy do samego zegarka. Jest to dość klasyczny w swojej koncepcji zegarek ze zintegrowaną bransoletą. Tarcza jest gładka z lekkim efektem szlifu słonecznego i wygląda moim zdaniem przepięknie. Całość dopełnia przyzwoity antyrefleks. Indeksy są dość sporych rozmiarów, w całości polerowane, co w połączeniu ze sporymi też wskazówkami daje efekt bardzo wysokiej czytelności. Swoją drogą miałem kiedyś ten model ze szkieletową tarczą i on w praktyce też był bardzo czytelny. Ja się oczywiście tego obawiałem, kupując zegarek szkieletowy i to był mój pierwszy zegarek szkieletowy. Wszyscy mówili, że skeletony są z natury nieczytelne. Tamten nie był. Wszystko właśnie dzięki temu, jak te indeksy i wskazówki grają ze światłem. Podobne wrażenie robił Hublot Classic Fusion, więc może jest to element odziedziczony po tamtej marce. Z tym, że Zenith otrzymał również Lumę i jest ona bardzo dobra. Nie jeden diver mógłby pozazdrościć. Łatwo odczytać godzinę nawet nad ranem. Fajnym smaczkiem jest też zawieszenie tych indeksów nad tarczą. Są zamontowane na tym chapter ringu, minimalnie podniesionym powyżej tarczy, co daje efekt takiej przestrzenności, trójwymiarowości. Zegarek w wersji premierowej był prezentowany z napisem Defy na dole tarczy. Na szczęście modele, które weszły do produkcji, już tego napisu nie miały. Tarcza jest zatem pozbawiona jakiegokolwiek tekstu. Ja jestem wielkim zwolennikiem takiego podejścia. Nie rozumiem pisania tekstów na tarczy. Jeszcze nigdy nie widziałem tarczy, w której teksty byłyby czymś, co dodaje do estetyki tej tarczy. W mojej opinii one zawsze tej estetyce ujmują. Obróbka koperty jest estetyczna. Mamy tutaj elementy polerowane, szczotkowane. Na bransolecie również są różne wykończenia, przez co bardzo ładnie gra ze światłem. Bez jakiegoś takiego rzucającego się w oczy blink blink, nie ma tutaj takiego taniego efekciarstwa. Jest też bardzo wygodna i przyjemna w dotyku. Nie ma ostrych krawędzi, zapięcie jest estetyczne. Brakuje oczywiście mikroregulacji, ale to jest normą przy tego typu zapięciach. Niestety nie ma też mniejszych ogniw. Wszystkie są jednakowej długości. Przez co ja mam problem z dobraniem właściwego rozmiaru, mimo że te ogniwa są raczej małe. A co do prezentacji na nadgarstku, to jest to po prostu jeden z najwygodniejszych sportowych zegarków na rynku. Przynajmniej z perspektywy mojego nadgarstka o średnicy 16,5 cm. Jakbym miał spisać takie moje idealne, wymarzone wymiary sportowego zegarka, to mógłbym je wziąć prosto z tego Zenitha. Ma on dokładnie 41 mm średnicy, lug to lug to kompaktowe 45 mm, grubość niecałe 11.
Bransoleta przy kopercie ma 25 mm, ale zwęża się do 18 przy samym zapięciu. Wróćmy jednak do obróbki tego zegarka, bo to jest jeden z tych elementów, które po prostu mogłoby wyglądać lepiej. Większość jest zrobiona bardzo dobrze, jest to przyjemne dla oka i pewnie ktoś, kto nie przygląda się z takiego bliska, może takiemu komuś może to się wydawać wręcz rewelacyjnym wykończeniem. Ale patrząc tutaj przez obiektyw makro czy przez jakąś lupę, to dostrzeżemy to, że przejścia między krawędziami szczotkowanymi a polerką wyglądają dość średnio. Mamy tutaj właśnie taką obłą, parówkowatą krawędź, co przy zegarku o takiej kanciastej estetyce trochę odstaje. Ja wolałbym tutaj zobaczyć jakieś lekkie sfazowanie albo po prostu ostrą krawędź między tymi różnymi polerkami. A i sama polerka na tej kopercie to też jest jakość po prostu nieprzystająca do tego segmentu. Ja nie mówię, że wszystko ma być polerowane na lustro jak w Grand Seiko, ale to tutaj jest po prostu wyjątkowo niedbale wykonane. Co rzuca się w oczy, tym bardziej, gdy spojrzymy na polerkę krawędzi bezela, która jest o wiele lepiej zrobiona, jakby te dwa elementy były wykonywane w różnych fabrykach. Oczywiście to już są pierdoły, nie wpływające na ocenę tego zegarka jako całości, ale poruszyć je musiałem. W środku mamy mechanizm Elite. Jest to in-house'owy mechanizm Zenitha stosowany do takich prostych zegarków niewyposażanych w mechanizmy El Primero. Jest on na rynku od dość dawna i jest stosowany w wielu modelach tego producenta i w związku z tym nie mamy tutaj takich typowych wad in-house'owych werków, które są trudne w serwisowaniu i które trzeba wysyłać do producenta. Tak też było w tym wypadku, bo wiem, że ten zegarek był dość niedawno serwisowany i był właśnie serwisowany u niezależnego zegarmistrza, więc to tutaj zaliczam temu zegarkowi na plus, zwłaszcza że ten mechanizm estetycznie został bardzo ładnie przygotowany do tego zegarka. Nie ma co prawda żadnych wykończeń, jeśli chodzi o takie polerki krawędzi czy coś w tym rodzaju, ale jego ta ogólna stylistyka, to wyszarzenie całego mechanizmu, ten rotor wyposażony w tą gwiazdę taką jak logo marki, to wszystko fajnie tutaj pasuje, fajnie podkreśla cały charakter tego zegarka. Minus jedynie taki, że ten mechanizm jest trochę głośny. Przy nakręcaniu nie sprawia takiego solidnego wrażenia, ale to jest tylko takie wrażenie słuchowe. No i trzeba przyznać, że mógłby być troszeczkę większy, żeby lepiej wypełniać ten zegarek, żeby to szkiełko nie było takie malutkie, bo to zazwyczaj tak sprawia wrażenie niedopasowania mechanizmu do zegarka, ale no, bądźmy realistami, nie oczekujmy od marek robienia odpowiednio szerszej wersji mechanizmu do każdego z zegarków. Tak czy inaczej, ten mechanizm oceniam pozytywnie. Zegarek był dostępny na dwóch wersjach paska, na pasku gumowym oraz pasku gumowym ze skórzanym wnętrzem, a także tej pokazanej tutaj bransolecie. I myślę, że wszyscy możemy się zgodzić co do tego, że na bransolecie wygląda on po prostu najlepiej. Wspomniałem już o tym, że jest to także bardzo wygodna bransoleta, również dzięki swojej wadze, ponieważ tytan jest mniej więcej 40% lżejszy od stali, nosi się to bardzo wygodnie. Ale ten zegarek był oferowany również na najwygodniejszym pasku gumowym, jakiego kiedykolwiek używałem. I właśnie w takim zestawieniu, na tym pasku gumowym, ten Zenith Defy Classic to jest najwygodniejszy zegarek, jaki kiedykolwiek nosiłem. Leży rewelacyjnie płasko na nadgarstku, nie waży prawie nic i potrafiłem go nosić 24 na dobę przez okrągły miesiąc. Połączenie wszystkich tych elementów, czyli jego wygody, jego rozmiarów, jego wyglądu, czytelności, lumy, 100 metrów wodoszczelności, to wszystko sprawiało, że przez długie lata ten zegarek był dla mnie takim wzorcem idealnego sportowego zegarka w stylu GADA, czyli Go Anywhere, Do Anything. I przyjemnie było odkryć, że nie myliłem się. Mimo upływu czasu, mimo szerszej perspektywy, mimo doświadczenia wielu innych zegarków, Zenith Defy Classic w moich oczach dalej jest takim idealnym zegarkiem sportowym. Ten konkretny egzemplarz zegarka należy do mojego kolegi, który postanowił się z nim rozstać i jak dowiedziałem się, że chce go sprzedać, to zapytałem, czy mi go nie pożyczy do nakręcenia filmu, zanim ta sprzedaż nastąpi, bo jest to jeden z zegarków, które najlepiej wspominam z całej mojej podróży zegarkowej. Na pewno najwygodniejszy, jeden z czytelniejszych i jeden z tych, które po prostu nosiło mi się najłatwiej. Zakładam, że część z Was może się zastanawiać, dlaczego go sprzedałem, skoro tak bardzo wszystko mi się podobało. Ale to wynika po części z mojej filozofii. Ja lubię doświadczać kolejnych zegarków. Ja nie jestem kolekcjonerem, ja nie kolekcjonuję tych zegarków, żeby mieć je w pudle. I ten powrót do Defy po 2 latach, ostatni raz go miałem na ręku 2 lata temu, właściwie tylko utwierdził mnie w przekonaniu, jak świetne są to zegarki. I bardzo żałuję, że zakończyły się tak szybko, że Zenith nie poszedł za ciosem. Dostaliśmy wyłącznie wersję z niebieską i szkieletową tarczą oraz parę wersji ceramicznych, ale je traktuję troszeczkę osobno.
Tymczasem wchodząc w linię Skyline, Zenith wszedł jakby z rozmachem, zaproponował wiele odmian tego zegarka, również rozmiarowych. Tutaj tego trochę zabrakło, jakby zabrakło wiary w powodzenie tego modelu. A szkoda, naprawdę szkoda. Dla mnie był to zegarek w swojej niszy, niszy stylistycznej i niszy cenowej, wręcz wzorowy. Ponadto jego cena w stosunku do konkurentów wcale nie była jakoś specjalnie wysoka. On nowy kosztował okolice 6000 euro, ale Zenith zawsze był marką, którą można było te zegarki kupić z dość sporymi rabatami. W ostatnim roku czy dwóch jednak te zegarki dość wyraźnie zdrożały na rynku wtórnym. Pamiętam ceny w okolicach 15 tysięcy złotych. Dzisiaj trzeba za nie zapłacić powyżej 20, okolice 25 tysięcy złotych. I nadal jest to moim zdaniem świetny wybór. Mało jest zegarków w tym przedziale cenowym, w takiej stylistyce, w takiej jakości wykonania od takiego producenta, które mogą konkurować z tą ofertą. Wyjątkowy zegarek i tak jak wspomniałem, jeden z najlepszych zegarków sportowych, jaki miałem w swojej kolekcji. Mam nadzieję, że Wam się ta recenzja podobała. Zdaję sobie sprawę, że jest to bardzo subiektywne moje podejście do tego zegarka i część z Was może nie podzielać mojego entuzjazmu co do tego modelu, ale mam nadzieję, że umiałem przekazać, gdzie ten entuzjazm się rodzi i z jakich powodów jest taki, a nie inny. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia następnym razem.